Ten kontakt bezpośredni, osobisty z młodym Ostrowem, który dodatkowo jest tak pracowity, tak zdolny, tak utalentowany, tak zdeterminowany, żeby osiągać swoje ambitne cele, jest samą przyjemnością, więc bardzo się cieszę, że dzisiaj po raz kolejny będę mogła wręczyć stypendia dla tych najbardziej zdolnych, najbardziej pracowitych uczniów ostrowskich szkół.
Stypendium to jest dla mnie nagroda za to, że uczyłam się cały rok i skupiałam się na tej szkole i to jest dla mnie coś ważnego takiego.
To powiedz teraz albo pochwal nam się, jakie masz oceny na świadectwie.
W tym roku udało mi się zdobyć same szóstki, miałam średnią 6,0.
Jak to odbierasz? Jak przyjmujesz to stypendium?
Przyjmuję bardzo fajnie, to jest naprawdę wynagrodzenie za pracę, którą się w szkołę wkłada.
Na co przeznaczysz pieniądze?
W sumie to nie wiem, ale pewnie na rozwijanie mojej pasji, czyli sportu.
Adam, po raz pierwszy odbierasz stypendium?
Jest to mój już drugi raz.
No i jak się z tym czujesz?
Bardzo czekałem na to cały rok, od września się na to starałem. Bardzo się cieszę, że mogę wziąć w tym udział.
A dlaczego? Czym dla ciebie jest to stypendium?
Przede wszystkim pokazuje to, ile pracy w to włożyłem, bo bardzo się starałem, żeby mieć to stypendium i to pokazuje, ile pracy w to włożyłem i jest to takiego poniekąd wyróżnienie.
Jaką masz wysoką średnią?
Chyba 5,61, o ile dobrze pamiętam.
A twój ulubiony przedmiot?
Definitywnie matematyka.
Adam, na co wydasz stypendium?
Pieniądze już zostały wydane w czerwcu, wydałem je na gitarę basową pięciostrunową. W celu rozwijania się dalej.
Grasz na gitarze dużo? To jest twoja pasja?
Tak, teraz bardzo to polubiłem i coraz więcej się jej uczę grać.
Czym dla ciebie jest ta dzisiejsza gala, odbiór stypendium?
Jest dla mnie dość dużym doświadczeniem, bo pierwszy raz odbieram stypendium, ale również jest dużą uroczystością i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być.
Super, a powiedz nam, na co przeznaczysz stypendium? Czy już wiesz?
Jeszcze się nad tym nie zastanawiałam, ale myślę, że wykorzystam te pieniądze bardzo dobrze.
Czym dla ciebie jest to dzisiejsze wydarzenie?
Bardzo ważnym wydarzeniem, bo jest to rozdanie stypendium. I dla mnie to jest ważne wydarzenie po prostu.
Po raz pierwszy odbierasz stypendium?
Nie.
Po raz który? Pochwal się.
Trzeci? Trzeci.
Jaką masz wysoką średnią?
5,40?
Dużo czasu poświęcasz na naukę?
Trochę.
A twój ulubiony przedmiot?
Biologia.